Siemaneczko widzowie, w nowym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku w końcu postępowy, bo troszeczkę tego nie było, bo były vlogi, różne akcje i tak dalej, i tak dalej. Napiszcie hashtag postępowy, a wam przypnę serduszko. Dzięki za sto sześćdziesiąt jeden tysięcy widzów, bo najprawdopodobniej jak to oglądacie, już są te subskrypcje. Dzięki za trzynaście tysięcy ponad widzów na jednym kanale, czyli Szalony Farmer. I dzięki za dwa i pół tysiąca osób ponad na TikToku. I dzięki za jeszcze ponad dwa tysiące subskrypcji na kanale H R S Shoty. Wszystkie linki macie w opisie. Ja sobie odpalam już naszego kombajna Claas Dominator osiemdziesiąt pięć, tym jeszcze nie kusiłem, nie jeździłem. Nie wiem. Nie wiem jak się sprawuje. Nie kuszony, nie testowany w polu. Pisaliście, że dobry nabytek. Cieszę się z waszej opinii. Ale tak naprawdę no moja opinia jest tutaj najważniejsza, bo to, że wy mi widzowie napisaliście mm, dobry nabytek, dobrze wybraliśmy, dobry, do, do, o, ale to, ale maszyna, o tym to będziesz kosił. Fajnie, tylko jeżeli mi się na przykład pierwszego dnia na polu zepsuje, to też yy, <laughs> jednak nie będzie to dobry nabytek, bo kombajn kombajnowi nierówny, wiecie, to nie jest z klas salonu. A nie, sorry, przecież ja go z salonu kupowałem, to jeszcze w leasing wzięty. Yy, na raty, no tak, to jeszcze to, to jest dwa tysiące dwudziesty trzeci produkcja. A tak całkiem serio, no wiecie, no w takich kombajnach pokroju jakieś stare bizony, ogólnie no wszystkie, nawet nie wiem, stare samochody, stare ciągniki, stare kombajny, wszystko stare co jest. No to w każdej chwili może coś szczelić, urwać się i koniec. I koniec kuszenia, koniec zabawy. Hyder podpinty. Młody jeszcze nie zjechał na te żniwa. No też nie dzwoniłem do niego, żeby już zjeżdżał, teraz łaby szybciej, bo tak naprawdę na pszenicę, na jęczmień będzie bardziej potrzebny, na wykopki czy na kukurydzę. A tutaj na ten rzepak, jak to tego rzepaku, to powiem wam co to, dwa pola mamy. Ja też jadę na test, kosić tym kombajnem, to nikogo nie wołałem, zaprowadziłem sobie ciągnik, na skuśkę tak poszedłem. Jeżeli ktoś nie wie co to znaczy na skuśkę, to sobie wygoogluj, ta ja wam wszystkiego widzowie tłumaczyć nie będę. Tak, tak wam powiem, taki będę teraz. No i co? No i lecimy. Tutaj jeżeli chodzi o pojemność zbiornika, tak szczerze ja się zastanawiałem w ogóle, czy jest sens na tamto pole brać przyczepę, czy tutaj przypadkiem jeden zbiornik mi tego nie wystarczy. Też na gospodarstwie zaszły znaczące zmiany. No, tak powiem, znaczące. Ale widzowie, na razie wam tego nie pokażę, bo to jest odrębny jeszcze odcineczek, żeby to wszystko było przygotowane. Tak o, wiecie, picobello, no nie? Wiesz co chodzi. Jeżeli chodzi o stan konta, pisaliście, znaczy pisaliście, napisała jedna osoba komentarz: HeRoS, kiedy zrobisz serię, że będzie widać pieniądze? Na tej serii jest widać, wariacie, pieniądze, ale najwyraźniej nie oglądasz. E, mamy siedem, sześć, pięć, osiem, jeżeli chodzi o kasiorę. Tylko to nie jest, widzowie, tak o, że ja mam tyle pieniędzy, bo jeszcze patrz ta, to jeszcze jedna jest ważna rzecz. sześćdziesiąt tysięcy po zakupie kombajnu mamy kredytu.
No nawet jakbym spłacił teraz piątkę, to dwójka mi widzowie zostaje, a koszty paliwa i tak dalej, jeżeli chodzi o żniwa, no to wiecie, nie chcę się za bardzo w to na razie wpierdzielać. Myślę, że no na raty miesięczne trzeba będzie zarabiać, bo to co miesiąc muszę spłacać ten kredyt, jakby nie patrzeć. No coś ogarniemy, jeżeli tego rzepaku się wykosi, no to chyba nie będziemy mogli sobie poczekać na właśnie dogodny moment ze sprzedaży rzepaku. Będziemy troszeczkę stratni, a może od kogoś pożyczę jakąś tam kwotę, powiedzmy, żeby mieć na dwie najbliższe raty, czyli lipiec, sierpień, żeby opłacić. Najwyżej we wrześniu sprzedamy rzepak i ogarniemy sobie wtedy kolejne raty. We wrześniu już ten rzepak może nie będzie aż tak źle, no bo w lipcu czy w sierpniu no to to tragedia będzie cenowa pewnie, od razu po żniwach, tak, tak, no tak przynajmniej mi się zdaje, no nie. Dobra widzowie, bo ja tu całej drogi wam nie będę pokazywał na pole, bo tu zejdzie. Kurde chłopie, jak ja mam tak daleko to pole, to ja ci nie będę tego pokazywał, no nie? Ja już jestem prawie na miejscu i widzowie, napiszcie mi w komentarzu, czy u was też jest taka zła pogoda. Ja co prawda nagrywam to dwudziestego siódmego marca, wy to oglądacie gdzieś w kwietniu. No, także ta pogoda może być też zupełnie inna. Ja sobie tutaj po krzakach pojadę, od której strony ja mam podczepianie hedra? Od tamtej. Dobra, wiecie co, ja sobie zostawię o tako i zaraz sobie przejedziemy też i tamtędy. I zaraz wam pokażę wszystko, jak wygląda sprawa z polem. Ciągnik zostawiłem troszeczkę dalej, tam też rzepaczku troszeczkę nasypane jeszcze jest na tej przyczepie. I właśnie, bo wam zapomniałem powiedzieć, burty dorobiłem dodatkowe. Na live'ie mówiliście, że to będzie bardzo, ale to bardzo dobry pomysł, żebym sobie burty dodatkowe dorobił. O, pojemność jakoś znacząco się nie zwiększyła. Oczywiście drewniane, jakieś tam dokładki są porobione, także spoko, jak najbardziej sprawa. No nie brałem też i drugiej przyczepy, bo tak jak mówię, no nie sądzę, że tutaj te żniwa e, rzepaku jakoś bardzo nam pokażą przeogromne zbiory, e, tak w skrócie mówiąc. Dobra, co tu trzeba podczepić? Okablowanie i wałeczek. Tylko wałeczek, moi drodzy, czy to nie trzeba będzie przypadkiem z tamtej strony podczepić? No tu chyba... Chyba jest miejsce na wałek. Tak mi się wydaje, że w tym miejscu powinien być, ale dlaczego nie da się go podczepić, to powiem wam, że nie wiem. E, możemy sobie ruszać. Też nie mam stołu tego do rzepaku, on się powinien sam z siebie założyć, no bo to wiecie, to jest farming. E, także tego jakoś chyba inaczej nie da się przygotować, tak mi się wydaje. Dobra, ja sobie chyba będę jeździł po prostu od góry do dołu, albo tam od sąsiada sobie obkosimy. Zobaczymy, jak się wyrobię, bo najlepiej chyba od sąsiada będzie objechać, bo... Gdzie jest miedza? Co za śmieć? No co on zrobił? O ten gościu, co ma pole koło nas, widzicie? Miedzę zaorał i złączył pola praktycznie. No to co, jaja jakieś, co, co to sobie ludzie myślą?
Hm. No nie ma miedzy. A nie, coś tam jest, widzowie. O to, to jest miedza. To jest miedza, że ten rzepak jest praktycznie w całości. Tyle podorał aż se? Przecież to była miedza, to... Ja pierdzielę, widzowie, zaraz ja wyjdę z siebie na tym gospodarstwie całym. Z tymi, z ludźmi, o tu, co mnie otaczają. Tu miedza była nie o taka. Jakby... No też nie tak, dużo szersza miedza była. Bo tu pola widzicie na ukos idą. Miedza była, o, jak tu, jak w tym miejscu, taka szerokość. To ile podorał tej miedzy? Chamy takie wszystko, no patrz, co się tu dzieje, no. Tak, będziemy się bawić, to będziemy się bawić, widzowie, zaraz. Patrz ta. Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczycie, co tu będziemy robić. Nie, be, nie będę nawet dzwonił, nie. Nie będę go dzwonił, ochrzaniał, bo po pierwsze nie mam numeru do tego gościa. E, wiem, gdzie mieszka, numeru nie mam. Dobra. Wszystko na spokojnie, moi drodzy. Widzicie tutaj miedzę? Ja, ja nie widzę tutaj miedzy. Kompletnie, kompletnie tutaj, widzowie, nie widzę miedzy. O, widzicie, stół się założył sam z siebie. Ruszamy. siedem na godzinę będzie chyba optymalna prędkość jak takiego klasa. Bizonem oczywiście raczej wolniej by się kosiło, no ale te większe maszyny już raczej sobie mogą pozwolić na troszeczkę mm, szybsze koszenie. Siódemeczka, dobrze ja wam mówię, nie oszukuję was. Siódemeczka. W ogóle napiszcie w komentarzu, z jaką prędkością uważacie, że ten klas e, najlepiej by było, żeby sobie kosił na polach. Bo tutaj można no jeden na godzinę jechać, ale chyba to nie ma aż takiej bardzo potrzeby. Ja z tej perspektywy nie widzę miedzy. Tutaj patrzę w prawo, nie widzę miedzy. Dobra. Ja wykoszę tak, jak uważam, widzowie, za słuszne, no nie? Teraz ja tak szczerze, jeżeli tu jest miedza... Nie no, nowej miedzy by raczej nie stworzył, ale... Ale też dziwnie to wygląda, bo to ta trawa taka jest, nie wiem. Zresztą zaraz zobaczycie, co ja będę robił. Nie będziemy, nie będziemy się bawić z takimi ludźmi. Chcę, to niech przychodzi, niech się kłóci, ja mam wszystko nagrane, że ja nie widzę miedzy. Na kamerze też jej z tej, z tej perspektywy nic nie widać. Napiszcie, napiszcie widzowie w komentarzu, czy widać miedzę, czy nie widać miedzy. Ja was nie będę pytał, co, co będę, co, co mam zrobić, czy mam wykosić tamto pole, czy nie, no bo to już jest teraz bez sensu, bo jak ja już jestem na polu, no to nie będę wstawiał odcinka i tydzień czekał, aż mi wy mi napiszecie. Tylko zrobię to, co uważam za słuszne. No nie, nie wiem, wkurzają mnie takie ludzie, no jak to można tyle miedzy zaorać? A miedza jest na pół, pamiętajcie. To, że jest taki oskraweczek teraz zostawiony, gdzie w ogóle tego nie widać, to jest... Nie wiem, to on może jeszcze, jeszcze bardziej mi podora po żniwach. Może wcale tej miedzy zaraz nie będzie, może jeszcze do mnie w pole się wpierdzieli, jakby miedzy nie będzie. Nie, to na takich ludzi to trzeba uważać, widzowie. Trzeba uważać na takich ludzi. No, ale my też nie będziemy, nie będziemy ustępywać. Dobra. Jadymy o tako. Teraz kółko sobie zrobię, będę miał akurat na wysypywanie.
No, chłopie, drzewa, na które trzeba uważać. Gdzie to jest? Ach, raz mu przejedziemy. Pajacowi. Raz. Ja nie będę, nie będę, wiesz, nie będę wychodził na złodzieja, że ja kradnę jakoś to, to ten rzepak czy coś. Ale raz można przejechać, jak się miedzy nie widzi. Yy, bo nie mam, nie, ja nie mam teraz orientacji, gdzie jest pole, gdzie nie ma pola. Myślę, że nawet jak przyjadę orać. Ale nie, on pewnie z metrówką przyjedzie i będzie, no... Będzie mierzył. Ja nawet nie wiem, jakie wymiary, widzowie, tego pola były. Ciężko będzie się kłócić, no ale są te, te plany, jak te pola wyglądały od początku. Także jak mi troszeczkę zabraknie, no to od razu będę widział po planach, co nie? Tu wjechaliśmy. To jest nie, nie nasze pole teraz koszę. No ale rzep, rzepak też rośnie, to co, to nie zebrać? Przecież to aż szkoda się robi, jakby to zostało. Nie no, tu, o tu więcej chyba nie będę ten zbierał, no nie, bo to rozumiem przez pomyłkę tak wjechać raz, no ale całe pole jak ja wykoszę. No ale w sumie jak nie ma prawie miedzy, widzicie widzowie, ta miedza to jest to praktycznie nic jest niewidoczne, także tutaj tak jakby tej miedzy nie było. Nie wiem, no kosić jeszcze jeden przejazd? A jeszcze tam, jeszcze jeden przejazd ciachniemy. Bo to będzie dziwnie, że ja tak od, tutaj jest taki malutki paseczek, ja akurat tak to zrobiłem. A tu, tutaj już jest widoczna tak troszeczkę. Też nie jest jakoś wybitnie szeroko, ale patrzcie tu. Tu w ogóle nie jest widoczna. No dzieje się, dzieje się, jakby nie patrzeć. I się kosi. Powiem wam, że szerokość bardzo fajna, bardzo przyzwoita, bardzo zadowalająca. Ty, ale, ale jajca by były, jak on by teraz przyjechał sobie kosić ten rzepak gościa, no nie? O teraz o w tym momencie. Ale by to kłótnia była na polu, chyba nie wiem. Nie wiem, ale by się jeszcze by się, byśmy się pobili jeszcze o te, te, o te miedzę. No ale widzowie, no trzeba sobie jakoś radzić, no nie? Jeszcze od tamtej strony ciachniemy raz, bo tu i tak widzę, że mało tego pola to. No widzicie, no specjalnie, specjalnie podkradał, podkradał, aż... Ja w, te, w, te, w tamtym roku ja tego nie zauważyłem, bo ta miedza była normalna, jak ja te pole kupowałem. Ale ja wiem, że on też miał ochotę na to pole, bo on ma, wiesz, też maszyny jakieś tam większe troszeczkę. I jemu się nie opłaca na takie małe kawałki jeździć i pewnie by chciał, żeby to większe było, że jak moje dokupi, złączy i mi się zdaje, że takim planem idzie. Ale nie ze mną, nie ze mną takie numery, widzowie. No i patrzcie, klasik idealnie pracuje. Ciekawe, ile my będziemy w stanie w ogóle z tego zrobić. Mamy czterdzieści sześć. Wow, on dwa na godzinę jedzie, czego?
czterdzieści sześć procent mamy, jeżeli chodzi o zbiorniczek. dwa trzysta, dobrze ja mówiłem? No dwa, dwa pięćset to będzie chyba pięćdziesiąt procent równe, tak? Czyli tutaj mamy pięć ton zbiornik, tak, idealnie, dobrze was informuję. Hmm, czy cały zbiornik będzie piątka z takiego kawałka? No wiadomo, że piątka raczej by nie wyszła, widzowie, tylko tyle, że jeszcze tamtędy przejechałem, no ale mamy w to i z powrotem to było czterdzieści parę procent. Także myślę, że cały zbiornik, yy, jak szczęście pozwoli, to się uda dokosić, a jeżeli nie dokosimy, to dokosimy sobie z kawałeczka naszego, no bo nie ma miedzy oczywiście. Tak to będzie wyglądało. Kurde, powiem wam, że tutaj w porównaniu tej Vistuli, gdzie tam szerokość robocza była taka malutka, a tutaj po pierwsze, no kabina, to jest sam komfort, to jest widzowie kabina, że ja nie będę wracał okurzony nie wiadomo jak do domu. Chociaż powiem wam, że ten rzepak e, jakoś bardzo, albo, ale bardzo się nie kurzy. Widzicie? Tak jest, powiem wam, że chyba nawet jest gicik, no nie? No, na pewno nie można powiedzieć, że jest jakoś e, nie wiadomo jak zakurzone tutaj. Jeżeli chodzi o nawet kombajn czystość, to to wiecie, no brud jakiś tam na kołach się pojawia, ale faktycznie te warunki, jeżeli chodzi o żniwa, są bardzo, ale to bardzo dobre. Powiem wam, że jestem zadowolony z tych żniw. No to co? Tędy? Tędy. Miedzy nie ma, ale to co ja później, że ja wiesz, to już może lepiej całe skosić. No nie, ale całe to już całkiem by było. Powiem, że się nie widzieliśmy miedzy, bo tu się, wiecie co? Trzeba, widzowie, brać pług i brać ten obornik, co miałem tylko resztki, i od krów szybko wywalić obornik na to pole i jeszcze dzisiaj w nocy przyjechać to zaorać. Trzeba dzisiaj, aby szybciej to wszystko porobić, to tej miedzy w ogóle nie będzie widocznej. Ja sobie zrobię orki do tego obszaru, do którego wykosiłem, bo powiem, że ja w planach tak widziałem. Kurde, inteligencja, inteligentne podejście, widzowie. Bardzo inteligentne podejście z mojej strony, które powinno się udać i powinno się opłacić. Dobra, trzy tysiące sześćset mamy w zbiorniku. Ja sobie to wszystko w workach ukryję, to zboże, także on mi tego zboża już tak nie odbierze. No a policja tutaj za bardzo nie będzie miała wpływu, no bo kto powie, on pierwszy miedzę. Ja mam filmik, gdzie tej miedzy no praktycznie nie widać, no nie? Także będzie, będzie dobrze, na pewno wszystko się uda, tak jak zwykle. Ostatnio też były problemy, były, a raz, dwa się skończyły, że tak powiem. No tu kurde wąski kawałek mu wyjdzie. Jakby nie patrzeć. <laughs> To nawet bardzo wąski, widzowie. Ale nawet nie wiem, dokąd to pole było, czy to było do tego, do tej trawy mojej. Mi się zdawało, że ja miałem większy tutaj troszeczkę kawałek. Tutaj było czterdzieści dwa ary, no to kurde... No wiadomo, że to czterdzieści dwa ary to nie jest pół hektara, ale prawie pół hektara miałem tutaj. Albo tu trzeba kogoś, żeby teraz przy, przyjechał i to wszystko wymierzył dokładnie. Bo ja nie sądzę, że ja dotąd miałem to pole. Albo tu jest coś przekombinowane, jeszcze gorzej niż nam się wydaje aktualnie. Albo nie wiem, no, no patrz, tu, tu jest, w ogóle ta trawa to też jest podejrzane, bo ta trawa rośnie sobie na polu. To nie jest zwykła trawa, tak jak na miedzy, widzicie? Patrzcie.
Trawa taka. Gdzie tu jest normalnie ściernisko. Takie jeszcze pozostałe. Trawa taka. To wygląda, jakby ta trawa była zasiana, wiecie? Nie wiem, ręką albo... Nie wiem, dziwna. Yy, naprawdę dziwna jest sprawa. Tak szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o to. Naprawdę dziwna. Nie wiem, napiszcie, co o tym sądzicie w komentarzu, czy dobrze robimy, czy źle robimy. Już swojej decyzji i tak nie zmienię, no bo wiadomo, no czasu już nie cofniemy. Ja kurde, to widzowie tak lecę, bo próbuję na, na raz to wykosić, ale czy mi się to uda? Bo nie chce mi się później wracać jeszcze tym. Jeszcze jedno pole mamy do koszenia, jeżeli chodzi o rzepaki. Dobra, chyba z dwóch stron zaraz będę zostawiał. Okej, tutaj jeszcze od tej nieszczęsnej miedzy yy, będziemy musieli tak czy siak zostawić. Idzie? I też mi się podoba, w tym kombajnie tutaj akurat dużo szerzej kosiliśmy, że on nie robi tak jak Vistula tych śmiesznych przejazdów, tylko jeżeli kosicie tak normalną szerokością, to to faktycznie ta sieczka później się rozkłada na całym e, polu, a nie tak jak na przykład bizon ma, że on ma tą sieczkę, wiecie, sieczkarnia jakoś jest tak rozłożona, że idzie paskiem, a nie całą szerokością tego, co kosisz. E, no a wiadomo, że taka sieczka, no to wzbogaca pole o jakieś tam składniki odżywcze i tak dalej. Także sieczka, widzowie, to jest bardzo, ale to bardzo dobra sprawa. Co niektórzy ludzie na przykład zbierają sobie słomę z pola, prasują i zbierają oczywiście, a co niektórzy na przykład koszą z sieczkarnią, żeby mniej na przykład dać nawozu albo jakichś tam innych rzeczy. O kurde, sto procent. Powiem wam tak, tego to ja bym się nie spodziewał nigdy w życiu. Nigdy w życiu bym się nie spodziewał tego. Panie. czterdziecha w ruch, w końcu do czegoś się przyda. E, nie wiem, czy tutaj ta przyczepa to nie będzie e, <laughs> cały zbiornik. Zaraz zobaczymy. Ale wiecie, jak odremontowana pali od strzała. E, jeździłem. O, o, oglądać? Coś. Coś jeździłem oglądać. Mhm. Nie powiem wam co, ale ktoś już się może domyśleć powoli. Traktor, już powiem wam, już nie będę was trzymał w niepewności. Jeździłem oglądać traktor, e, ale jaki, no to już wam widzowie na razie nie powiem, bo myślę, że jeżeli e, dojdziemy do pięćdziesięciu tysięcy złotych kredytu, e, będę mógł w coś zainwestować. No sześćdziesiąt to troszeczkę ryzykowne, bo ten ciągnik sam wyjdzie ze trzydzieści. O, to już się możecie domyślać nawet, jaki to będzie ciągnik do trzydziestu. Chociaż powiem wam, że do trzydziestu tysięcy e, ciągników można od groma kupić, także może i się nie będziecie domyślać. No, z tymi burtami to się kosi, to się jeździ, to się należy. O, do góry hydyr. Trochę podjedziemy o tak. No. Trochę do przodu damy, nasypiemy.
No fajnie, ja się cieszę bardzo, bo z tego rzepaku, widzowie, w tym roku powinniśmy zarobić przynajmniej dwa razy więcej niż w tamtym roku. Czekajcie, bo tu F P S mi się odpaliły. Jedyneczka, no dalej nie ma jedyneczki, bo coś kliknąłem. Dobra, przechodzimy dalej do koszenia. No dzisiejszy odcinek, powiem wam, że idealnie e, skusi się na skoszenie właśnie tego całego pola. Ja kolejne pole już rzepaku oczywiście wam raczej pokazywać nie będę, tak mi się wydaje. Chyba że wam, chyba że wam pokażę, bo sam nie wiem, może na live to pokażę. Ten odcinek powinniście oglądać we wtorek albo w środę, jeżeli dobrze to wszystko rozgarnąłem. No i myślę, że w sobotę albo w niedzielę będzie kontynuacja tej akcji z tym sąsiadem. W ogóle te pola, patrzcie, jakie one są nierówne. Widzicie, od dołu do góry jest różnica diametralna, bo tutaj praktycznie kolejny header wychodzi, ale to się będzie coraz bardziej zwężać, także no jest bardzo, ale to bardzo duża różnica. Sami zresztą możecie sobie zobaczyć na własne oczy. No i tutaj całe to pole coraz bardziej się będzie gdzieś tam zwężać, no nie? No i dobra. Z tego za dużo nie wyjdzie, tutaj nie wiem, czy widzowie tysiaczek wyjdzie. E, raczej tysiaczka tutaj nie będzie. Jak wyjdzie sześćset siedemset będzie spoko, bo będziemy mieli pięć i pół tony z takiego kawałka, jestem bardzo zadowolony. Myślę, że jeżeli byśmy jeszcze dokosili do końca to pole, no to oczywiście na logikę byłoby więcej, ale no nie będę, nie będę tego robił tak, żeby to było jakieś wytłumaczenie, że nie, skosiłem całe pole, no bo to bym, nie wiem, na głupiego chyba wyszedł. No i z tą trawą musimy zrobić porządek, że ja już zaorałem to i wiecie, i będzie pode mnie. To najwyżej należeć jakoś, no, no nie, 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 nie wiem, nie wiem kompletnie, jak to widzowie się ogarnie. Pięćset dwadzieścia dwa, no sześćset nie będzie, ale pięćset pięćdziesiąt powinno być, także gdzieś tam mm, ta opcja z dzisiejszymi żniwami jest dla mnie bardzo, ale to bardzo dobra. Dobra, na razie sobie podjadę gdzieś w to miejsce, ja sobie to wszystko wysypię, widzowie, no żeby nie jeździć w zbiorniku. Tak czy siak, jeżeli chodzi o składowanie tego, przerobiłem sobie delikatnie workownicę. I teraz workownica nie ma pojemności, no osiemdziesiąt cztery procent. Workownica nie ma, widzowie, pojemności dwieście, jeżeli chodzi o worek, tylko ma trzysta pięćdziesiąt pojemność, to, to to już jest bardzo dobra pojemność. Ja jestem zadowolony z tej pojemności i myślę, że będzie to spoko opcja, naprawdę spoko opcja. Bo wiecie, no na przykład dziesięć takich worków to macie już trzy i pół tony, no to ja ten rzepak, jeżeli jeszcze z tamtego pola, tam też jest fajny kawałek, e, będę miał tego rzepaku troszeczkę. No to myślę, że piętnaście worków i będzie spokój. dziewięćdziesiąt trzy procent, pięć i pół, prawie pięć sześćset. Jeżeli chodzi o czterdzieści, ona nie powinna mieć najmniejszych problemów, jeszcze jest sucho wszędzie, e, żeby to przetransportować do chałupy. No i ta miedza, no tak wygląda po wykoszeniu, widzowie.
No jakoś to akcję, mam nadzieję, że to się dobrze potyczy. Ja od razu spierdzielam z tego pola i będę sobie, widzowie, zapierdzielał na kolejny kawałeczek najprawdopodobniej. Albo na gospodarstwo, żeby to w workach zrobić. Chociaż może workowanie rzepaku, e, zrobimy sobie tą akcję na kolejny odcinek. Byśmy to przeznaczyli, to wtedy jakbym miał workowanie, to już bym, widzowie, nie pokazywał wam żniw na kolejnym polu. Chyba że sobie żniwa zacznę, zrobimy przejazd do domu, żeby wam pokazać, na którym polu oczywiście był rzepak, bo ja nie wiem, czy tam siewy pokazywałem. I wtedy byśmy sobie zrobili wielkie workowanie. No, coś takiego można zrobić. A to na razie bym sobie przykrył plandeką, albo bym sobie wstawił jak na razie do tego. Hmm, bo tutaj dosypać w sumie by trochę doszło, żeby dosypać, żeby była cała przyczepa. A też z, taki, z takim obciążeniem mi się nie opłaca jechać, widzowie, na kolejny kawałeczek. Na szczęście mam jeszcze rozrzutnik, na szczęście mam jeszcze jedną przyczepę, co prawda dużo mniejszą. No ale z tamtego pola najwyżej weźmiemy sobie tamtą mniejszą przyczepę, pojedziemy, zostawimy. No i reszta, co będzie trzeba, to w zbiorniku po prostu będzie przywieziona. Oho. No, chwaliłem czterdziestkę przed chwilą, a patrzcie. To nie jest jakaś duża góra. Naprawdę to nie jest duża góra, także co by było, jakbyśmy musieli wyjeżdżać? O kurde, ale tu ktoś ma dzikie pole. Wilkie takie, no nie? Co by było, jakbyśmy musieli wyjeżdżać o tam, o jeszcze pod tamte górki, to też będę miał zabawę, widzowie, żeby e, sobie dojechać elegancko na sportowo na to gospodarstwo. A też to jest automat, dlatego tutaj nie gram na biegach, bo jak widzicie D N R, czyli przód, neutral oraz tył i więcej opcji tutaj nie macie. Jakby nie patrzeć. Kurde, ja miałem włączyć jeszcze przesyłanie filmu przed nagrywaniem tego odcinka dla was jeszcze na poniedziałek, a zapomniałem, czyli teraz mam powiedzmy tak dwadzieścia pięć minut stracone z przesyłania, a ten film będzie się przesyłał dosyć długo, ale takie jajca były, jak z młodym nagrywaliśmy. No. Także w dzisiejszym odcinku, widzowie, ja wam mogę powiedzieć tak w skrócie, że to by było na tyle. Zobaczymy, jak ta sytuacja się potoczy. Mam nadzieję, że bezkonfliktowo. Jak będzie konflikt, to i tak to nagram. I będziemy się widzieć już w kolejnym odcinku na kanale z tej serii. Narka.